To przedstawia się ta zupa. Zobaczcie, jak ona jest gęsta i treściwa. Zobaczcie. Tu nie ma ściemy po prostu, to jest petarda. Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie zupę kalafiorową z ryżem. Bardzo fajny przepis, dużo warzyw, więc zapraszam serdecznie. Na początek pokroimy sobie warzywa. Może zacznę od kalafiora. Kalafior muszę pociąć na małe różyczki. Wziąłem sobie mniejszy nóż. Lepiej podejść do takiego kalafiora. Lepiej się to robi. Muszę go pociąć na mniejsze różyczki, ale potnę go sobie od razu na taki durszlak, dlatego że muszę go jeszcze dokładnie umyć. I proszę zobaczyć, kalafior już mam pocięty na takie małe, fajne różyczki. I tutaj to jest wszystko, co mi z tego kalafiora zostało. Nie wyrzucamy tego. Oczywiście na liście rzucę kurą, bo komu mam to dać. Ale to teraz, co tutaj zostało, potnę sobie bardzo drobno. Zobaczcie. Bo to wszystko ma smak. Po co to wyrzucać, jak to się jeszcze przyda? Zobaczcie. To wszystko trafi do zupy i będę te warzywa podsmażał, więc nie wyrzucamy takich pozostałości. Po pierwsze, tracimy kasę, po drugie, tracimy smak, po trzecie, w tym są też jakieś witaminy, więc dlaczego to wszystko wyrzucać? Zostawiamy, tego jest naprawdę sporo. Jeszcze przyjadę to troszeczkę nożem, żeby to było jeszcze troszeczkę drobniejsze. Ja myślę, że jest ok. Zobaczcie, w stosunku do marchewki, zobaczcie, ile jest tego. Tego jest prawie tyle samo co marchewki. Więc to jest całe bogactwo smaku przecież. Teraz odkładam to do miski. I tu mam trzy takie średnie marchewki. Z marchewkami uważajcie, żeby nie przesadzić, żeby ta zupa nie była zbyt słodka.
No i kroję w kostkę. Nie za dużą. Raczej taką mniejszą kostkę. Bo to zupę będziemy dość szybko robili. I wrzucamy do tej samej miski, do której wrzucaliśmy te resztki kalafiora, które zostały pocięte na początku. Oczywiście czynność powtarzam z dwiema następnymi marchewkami. No i lecimy dalej z warzywami. Mam tu 3 łodygi z selera. Kto jest wrażliwy, bo wiem, że niektórzy obierają to łyko po prostu taką obieraczką. Można, oczywiście można, ale ja do zupy tego nie robię. Po prostu pokroję drobno. Więc na połowę każdego. No i jadę jedno przy drugim. Taki seler nada super smaku tej zupie, zobaczycie. Tutaj końcówki, co były grubsze, przejadę jeszcze raz, o w ten sposób. No i finito. Wrzucam do tej samej miski, cały czas do tej samej miski, gdzie już jest marchewka, gdzie już są te pozostałości po kalafiorze. Dobra. Cebula. Jedna cebula. U mnie taka większa cebula. I niech ona będzie sobie taka większa. Kroimy ją w kostkę po prostu. Nie musi być super drobno, ale też nie jakieś wielkie tam kawałki. Do tej samej miski wszystko ląduje. No i został jeszcze mi czosnek, żeby ten smak trochę złamać tej zupy jeszcze. Ten czosnek pokroimy sobie. Można przez praskę, można go bardzo drobno pokroić i trochę rozetrzeć na desce. To już wybór należy do Was. Ok. Teraz go troszeczkę tylko posolimy i możemy go rozetrzeć.
Jeśli nie mamy praski, to tak można zrobić. Ja praskę mam, ale nie chce mi się jej później myć, więc zrobię sobie to tak. Ok, to jest wszystko. Idziemy na kuchenkę i zacznijmy wreszcie gotować. Więc do rozgrzewającego się garnka ja mam akurat masło klarowane, więc wrzucam łyżkę masła klarowanego i dodaję też trochę oliwy. Bo wiadomo, im więcej różnych tłuszczy, tym smak będzie ciekawszy i pełniejszy. Więc tym zaczynam. Za chwileczkę będziemy dodawać warzywa. Oliwa już jest, widzę, gorąca, więc dodaję wszystkie warzywa. I po prostu je smażę. Smażę tak długo, aż marchewka zacznie być miękka. Oczywiście od czasu do czasu musimy mieszać, tak? Oczywiście od czasu do czasu musimy to mieszać, tak? To potrwa ten proces około 10 minut, także ze spokojem. Więc teraz tak, warzywa już mi się podsmażyły, marchewka już jest taka na wpół miękka. Dodaję teraz ten czosnek, który tam sobie rozgnietliśmy. Dodam jeszcze płaską łyżkę oregano, małą łyżeczkę płaską kurkumy. Dodam pieprz. Dodam teraz, może tak, może pomieszajmy to. Ok. Teraz sobie już wsypię ryż. Całą szklankę spokojnie. Dobrze. Teraz wrzucam mój kalafior. Pomieszam go trochę z tymi warzywami, z tym ryżem, z tym wszystkim. Tak jest. Będzie pełen gar sycącej zupy. Zalewam to teraz bulionem. I teraz tak, ja nie solę tych warzyw, tego wszystkiego, bo bulion jest dość słony. Nie chciałbym tej zupy skopać. Także na razie nic więcej nie solę, tylko zalewam to bulionem, rosołem, czy cokolwiek tam macie dobrego w domu. Zamieszam tylko, żeby to, co na dnie leży czasami, żeby się odkleiło.
Wyrównuję, tak jak widzicie, to wszystko teraz wygląda. Pokrywka. To się teraz zagotuje. Kontrolujemy oczywiście, żeby to jak zacznie buzować, to troszeczkę pokrywkę odchylimy, żeby to nam nie wykipiało na kuchenkę. I gotujemy. Także wiadomo, że jak już to będzie gotowe, już będzie kalafior miękki i ryż przede wszystkim, żeby nie był twardy, bo kalafior może być lekko chrupiący, to nie przeszkadza, ale ryż, żeby był dobrze ugotowany, to wtedy tą zupę będziemy już tylko kończyli, więc teraz spokojnie 10-15 minut, no 15-20 minut, bo ona się jeszcze nie gotuje, także ze spokojem. Więc ja już tutaj moją zupę będę teraz skończył. Ja już ją próbowałem, smakuje pysznie, ryż jest ugotowany, kalafior jeszcze jest też fajnie w całości, no i taki ma zostać. Teraz do tej zupy gotującej się dolewamy mleka. Jeżeli będziecie mieli bardzo gęstą, dolejcie sobie trochę więcej mleka. Ja tutaj wlewam około szklanki. I już jej nie przykrywam, tylko pozwalam się jej przygotować z tym mlekiem. To będzie bardzo szybko, bo ta zupa jest bardzo gorąca, a tego mleka tylko była szklanka. Więc niech to się jeszcze chwileczkę pogotuje, 2-3 minuty i wyłączę już to. No i zobaczcie, o tak to przedstawia się ta zupa. Zobaczcie, jak ona jest gęsta i treściwa. Zobaczcie. Tu nie ma ściemy po prostu, to jest petarda. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie dodał tutaj troszeczkę pietruszki. No i teraz próba. Widzicie, kalafior nie jest rozgotowany, jest akurat. Zupa przepyszna. Wysycona tym ryżem staje się naprawdę pysznym i choć kalafior jest dość drogi, bardzo, bardzo tanią zupą, bo kalafior 10 zł, ale że jest dosyć dużo ryżu, to tej zupy wyszedł mi naprawdę bardzo duży garnek. To jest pycha naprawdę. Zupę serdecznie polecam, pozdrawiam i zapraszam na kolejne moje przepisy.